Okej. Po co się cofasz?
I wracamy od razu. No, no, w Sunken Sea niczego nie złapiemy.
Nic tu nie ma? Żadnych?
No nie, no Lance Trooperów nie. Chyba że pojedziemy do tego Circle of Duty.
No, możemy tam.
To był jeden z powodów, który wziąłem tego questa na ruszt. Patrzmy na gdzie jest na mapie. Aha!
No, generalnie rzecz biorąc, akurat wtedy to nie było sensu brać tamtego questa na róż.
Czyli tak jechaliśmy w tą drogą.
Teraz jest sens.
Tamtą drogą.
Dlatego nie lubię Racera, bo nie mogę ściągnąć drifterów. Dalej, dalej.
Complaint Wolf. No, gra mi przycięła. Wybacz, że podczas przecinania nie jestem w stanie prowadzić dalej. Bardzo bym chciał.
Czyli czas posprzątać na komputerze.
Nie wiem. Przyciął mi tylko w tym jednym miejscu. I właśnie nie wiem czemu.
Kiedy ostatnio robiłeś defragmentację?
A kiedy ty robiłeś defragmentację, synu? E, nie wiem.
Ja robiłam wczoraj. Ha, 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 ha.
Zawsze już przed nagrywaniem. A, a właśnie sobie przypomniałem.
Y, co to za obszar?
Uzupełnię amunicję, moja droga.
O, o. Ale z tego co pamiętam, to chyba tutaj będzie ich tyle, że aż będziemy żygać przez uszy nimi.
Mi to nie przez swoje. Dobra, gotowa?
Jo. O, matko.
Co, przypomniałeś sobie?
Tak. To będzie bolało. Prawie tak samo mocno jak Moxie.
Bo w Mo Moxie z Underdome jest jeszcze ta przewaga, że jeżeli ktoś padnie, to idzie do penalty box. A tu jak padnie, to się kończy event.
Zamiast shock trooperów mogliby nam dawać chemikali. No ale przynajmniej z nich coś wypada, jakiś lód, nie?
Mm.
Pamiętaj, że tutaj to autko będzie jeździło.
Tem. O, to co? A, kasa.
O. I, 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 i.
Bloody hell. Chemical Trooper. Schował mi się. Mm. No wreszcie.
Przydałoby mi się znacznie szersze pole widzenia niż te, które mam.
Ja nie widzę, skąd do mnie strzelają. O, tutaj. Ep. Coś było mnie właśnie wysadzić.
Możliwe, że autko już jeździ.
Okej.
Chemikali chyba mamy już komplet.
Mhm. A jakąś muzykę chociaż mogli do tego dodać w miarę dynamiczną.
Och, wel.
Mm.
Uuu. Uuu. Ile mamy już wybitych tych gostków?
Mm. Niech ja spojrzę. Mop-up. Już tylko jetpacków musimy zabijać.
No, tutaj to raczej jetpacków nie dorwiemy. Przykro mi.
O, jesteś tego taka pewna?
O nie, <laughs> nie pamiętam po prostu wszystkich przeciwników, którzy tutaj mogą być.
Właśnie mi się, mi się wydaje, że dorwiemy jak najbardziej.
To sekundkę. O.
Hmm. My shields are crap.
Ja mam tysiąc sto osiemdziesiąt pięć tarcz.
Nie, tysiąc sto dziewięćdziesiąt sześć.
No więc widzisz, czego narzekasz.
Nie chodzi o to, że dostałem po prostu na, na ich jakoś narzę. No, dajcie mi przejrzeć to, co zostało z waszych martwych towarzyszy.
No, mogłeś to zrobić wcześniej.
Tak nie ogarnąłem troszkę.
Teraz jest troszkę za późno. Ała.
Oho. Co wyjechało?
Właśnie nic nie wyjechało z tego, co widzę, tylko jakiś taki straszny zgrzyt. No tutaj gości wyszło trochę.
Ui.
Coś tam czymś strzela w plery. No co za cholerstwo. Gdzie wy jesteście, pedały? Dobra, okej. To już jest zabawne. Strzelają do mnie w plecy, nieważne, w którą stronę się obrócę.
No bo jest ich wszędzie pełno, musisz się ustawić gdzieś indziej, a nie na środku.
Mm, a, pójdę tam, gdzie ty stąd no właśnie wyszłeś, zabiję tych dwóch gości, którzy się właśnie spili. Czy trzech, nie wiem. No, no, don't care. No, masz heada. O, tu jest Badass Engineer. W gratisie. O cholera, to będzie problem.
Nie wiem, gdzie jesteś.
Jestem... To rozejdę się po mapie dobrze, ale chyba dam radę tego zabić.
Rozglądam się i już chyba cię widzę.
Mam. Second wind. Bon.
Przede wszystkim na tej mapie trzeba się dużo ruszać. Bardzo dużo. Nie możesz być zbyt długo w jednym miejscu, ponieważ wtedy cię okrążą.
Zależy jeszcze kim grasz.
No, cały czas zrywałeś po plecach. I na to narzekałeś.
Byłem w złym miejscu. Byłem w złym miejscu. Chyba już teraz nie wiem, czy jeździł ten, ten wózek, czy jakiś shock trooper gdzieś tutaj.
Prawdopodobnie jeszcze Shock Trooper. Bo nie widziałam jeszcze wózka. Goddammit, źle to... Źle użyłam swojego skilla.
No, który podejdzie? Ho, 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 ho. I zaraz całe stado.
No co jest do... No.
Co mnie tu zablokowało? A, to. Tak, tak, taking casualties. Ciekawe czemu.
E, bo są po niewłaściwej stronie barykady. Dobra, muszę się ruszyć, bo nie mogę do niego strzelić.
Ale drze dzioba.
It's one. That's two.
Tu, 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 tu. Tu cię słyszę. Oh je, druga runda.
No teraz trzecia.
Yy, I odkurzaczy dalej nie mamy.
Mhm. No, don't look.
Ech, dwóch odkurzaczy nam cały czas brakuje.
Mhm. Corporal teraz. Ciekawe, jak daleko zejdziemy w tych stopniach wojskowych.
Nie wiem. Ty już sobie pozbierałeś złom, który chciałeś pozbierać?
Tete. Czy no, nie muszę zbierać złomu, ponieważ mam osiemdziesiąt milionów? Tak naprawdę.
Hmm.
Aha. No wyjdź, wyjdź. Śmiało. No chodź. No, musiał się ruszyć.
What the... No.
Ha. Nie.
Stoi za barykadą i w nią strzela. Rozsądnie, rozsądnie. A, się będę. Coś nie wypadło?
Nie mam pojęcia.
A, tarcza.
Wiem, że sobie urządziłam tutaj strzelnicę.
Mm, nie ty jedna. Przejdę się kawałek, bo nie mam amunicji do snajperki za bardzo. Więc now it's personal. A. Gdzie jesteś? O, tu są.
Kici, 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 kici.
No.
Ech.
Hmm.
Się zaczęło robić ciasno.
Eee, zresp mi się za plecami.
No.
Nie robi masaż pistolecikiem. To jest pistolet. Matko, następny. Ja się zregenerować nie zdążyłem.
Pydym, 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 pym, pym. No i jeszcze ty. I kto jeszcze chce być obdarowany amunicją do S M G?
No, ja mam dużo amunicji do rewolweru, bo tak jakby mi się nie kończy, mogę dużo rozdać.
No właśnie mi też się nie kończy amunicja do S M G, bo regeneruje mi się.
O, są.
Odkurzacze?
No.
Odkurzacze, tak jest! Jej, jak ja was dawno nie widziałam, jak ja się za wami bardzo stęskniłam. Już mamy komplet do zadania.
Mhm.
You don't say.
Jep.
Mój powiedział, I'm wounded!
Dobra, jeszcze który chce.
On.
O, kolejny odkurzacz.
Yep.
Był.
Jeszcze jeden. Tutaj się gdzieś unosi. A, tu.
Nad twoją głową. O. No i gdzie są kolejni?
Tu na górze. La Lance Royal Guard? Jakiś taki fioletowy gościu w pancerzyku.
O.
Dużo ma hapa, już mu trzy heady sprzedałem z tego pistoleciku i dalej biega. Żwawo. No, odechciało mu się.
No. Jakiś mini-boss. Kurde, nie ten przycisk.
Czyżby ten cały McCloud znowu? Tak. Nie, to ten, to już wózek jeździ.
Słodko. Czyli mówiąc krótko, trzeba być poza jego zasięgiem.
Jup. No, widzę go.
Będę wdzięczna, jeśli będziesz osłaniał moje plecy.
No, gdzie jesteś? Tu jesteś. No wiesz, jest w samym miejscu, gdzie ty.
Kurde, nie wiem skąd mnie zestrzelili, więc musisz mnie podnieść.
Lancer.
O, nie powinien był mieć z tej strony tutaj do mnie zasięgu, ale...
Nie, nie, on był po drugiej stronie areny. Więc miał, miał zasięg jak najbardziej.
Dammit.
Spróbuję tak jakoś go załatwić, żeby nie mógł mnie sprzątnąć.
Próbuję trafić tych na dole, co strzelają, bo oni są jeszcze... Wow, wow, wow. Też są dość istotnym problemem. Okej.
Ja się z rakietnicą na nich zaczaiłam.
Mhm.
Dammit.
Już wiele H P mi nie zostało.
No, jeszcze kilka strzałów i będzie po... No, kiciuś.
Już są. Nice.
Okej.
To takie, takie idealne finishing touch.
No ba.
Czy to ktoś... A nie, to tylko jakieś zwłoki, które utknęły na tym. Na skrzynce.
I to touch przy użyciu rakietnicy.
No... Wiesz, czasami trzeba mocniejszego dotyku.
Ty, zły dotyk boli całe życie, co?
Ten... Sergeant!
Ech.
Co za skurczybyki. W ogóle dostałem jakiś mod specjalny. Truckstick on Wrestler. Plus do melee damage. Melee damage. Hm.
Au, au, au. Szkoda, że nie mogę już sobie S D U, wiesz, a pojemności magazynków powiększyć.
Mm.
Och, wel. Dalej tłuczemy ich?
Ech, no wypadałoby skończyć te questy, nie?
Czy robimy sobie od tego questa przerwę?
Przerwa brzmi bardzo kusząco. Aczkolwiek będziemy musieli znowu wrócić i znowu do nich strzelać i tak, i tak. Pytanie, czy chcemy to zrobić teraz, czy dać na razie spokój i zrobić to jakby w przerwie po claptrapach na przykład.
No, można zrobić przerwę po claptrapach dokończyć.
No bo to jest nużące na dłuższą metę.
No.
Okej. Jesteśmy w znajomych rejonach. Pi razy drzwi znajomych, może tak.
<laughs> Znajomy szych. <laughs> No.
Poing.
Hopin. Na pałę pojedziemy przez ten do T-Bone Junction, oddać quest. I będziemy mogli ruszyć sobie na podbój claptrapów.
Mhm.
Chyba że będzie można jeszcze raz zrobić ten e, bieg z tym, z eksplozją. To wtedy... To wtedy można by to rozważyć.
Bieg z eksplozją?
Znaczy no, czyszczenie składu.
Nie! Już to było raz, nie będziemy tego powtarzać.
Yeah, as you wish.
Nie będziemy milion razy kręcić jednej rzeczy. Pff.
Nie no, chodziło mi o to, żeby to zgarnąć poza kręceniem. I by był dodatkowy...
Nie, nie chce mi się. Nie chce mi się.
O kurde. Tak, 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 tak. Ja po prostu zaczepiłem się o krawędź. Co ciekawe, Monster jest, masz wyższe zawieszenie, ale też nie jest w stanie tam przejechać.
Bo nie.
Podejrzewam, że to jest lokacja typu siekiery wzbronione.
Bum.
Znaczy się access for prohibited.
O!
No, siekiery... Ech, taka, takie tępe tłumaczenie. No bo access...
Tak, tak, nie musisz mi tego tłumaczyć, ja to wiem, ale mnie to w ogóle nie śmieszy.
No. O.
No to jest taki, no... To jest tak suchy, że zazgrzytało mi w zębach.
Dobra, rozjasnę tego gościa na pociechę. Rozmi lepiej.
Kolejny rozjechany na pociechę.
To już to już nie pociechę, ten jest zamiłowania.
No ale nie musiałeś aż tak bardzo zbaczać z trasy. Teraz mamy problem.
O. E tam. Chłe, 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 chłe.
Dobra, nie przedłużaj.
Dobrze, dobrze, już. Ui.
I tak jesteśmy sporo w przedzie, bo używamy tego Racera, a nie Monstera.
Monsterem podejrzewam nie próbowałbyś takich manewrów, bo stwierdziłbyś, że jest zbyt mało manewrowy, bo ma większą bezwładność.
Nie, stwierdziłem, że jest tak cholernie wolny, że zanim my się tam dotoczymy, to miną dekady.
Nie, mi chodzi o to, że monsterem byś się nie zatrzymywał na te przejażdżki po nich.
No nie, nie zatrzymał się, nie dlatego, że jest mało manewrowy, tylko dlatego, że jest wolny jak... Jakby siedział w tym, z tyłu midget i napędzał go siłą własnych mięśni.
Midget? Co ty? Stado chomików.
No, tu gdzie... Nie, stado chomików to napędza Lancera.
Nie, to nie chomików, to stado ślimaków.
Ewentualnie kopczyk gnilny.
<laughs> Tak, kto nie wie, to od razu informuję, gnilny kopczyk jest bodajże potworem, który znaleźć można sobie w którymś z podręczników, chyba do Dungeons and Dragons.
Yes. Ojej.
Śmialiśmy się kiedyś ze znajomym, że kiedyś zbudujemy rydwan ciągnięty przez dwa gnilne kopczyki.
Które poruszają się z prędkością toczących je robali.
Jop. I teraz postaraj się troszeczkę wyraźniej mówić.
Je, ups, muszę napić.
Ja się tylko zastanawiam, jaka jest prędkość toczących się, znaczy takich, wiesz, pełzających robali. Czy ktoś zmierzył kiedyś prędkość poruszania się robala?
Pytanie konkursowe. Jeżeli powiesz nam, z jaką prędkością z, e, ten pełza czerw grobowy, dostaniesz... E, e, e,
Zombie ciasteczko?
może być. Zombie cookie! Dobra, wysiadamy. No. Ech.
No. Pięknie. Fantastycznie.
Dobra, gotowa na nową przygodę, że tak powiem?
Jop. Dawaj.
To jest... Niech ja tylko znajdę właściwe miejsce. Wiem, promotor nie... Tartarus Station.